No nie jest to taka całkiem główna droga, jak to bywają te drogi główne e, krajowe e, czy szybkie, ale to jest jednak główna droga w Zarabiu. Zarabie to jest takie, no, część Myślenic. Może nie obrażam nikogo, w każdym razie blisko Myślenic, nad rzeką Rabą. I tu jest przepiękna kapliczka przy tej właśnie, jak już wcześniej powiedziałem, głównej drodze na Zarabie. I to jest kapliczka Matki Bożej ustrojona kwiatami, widać zadbana i bardzo blisko drogi, bo proszę zobaczyć. Tu jest kapliczka, tu są kwiaty i tu ile może metr? Półtora metra już jest krawężnik, jest droga. To jest Matka Boża na Zarabiu, kapliczka. A Zarabie to jest taki wypoczynkowy ośrodek. Tu są ścieżki rowerowe, dużo ludzi, dzieci, tam jest woda w oddali, można się nawet pływać, kąpać.
Ile miałeś?
A może się jeszcze uda pokazać trochę tej rzeki, trochę tej wody. Zarabie bardzo zadbana miejscowość i taka przyjazna turystom, dzieciom. Spacerki można tu z dziećmi i dużo ciszy i zieleni. I to jest Raba, rzeka Raba. No i tu właśnie, jak już było powiedziane, przy głównej drodze na Zarabiu kapliczka Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Tak się Matka Boża opiekuje nami. Nawet wtedy, kiedy odpoczywamy, kiedy jesteśmy na spacerach, kiedy jeździmy na rowerach. Nasza Królowa wszędzie się nami opiekuje. Królowo Polski, módl się za nami.